Cześć. Dzisiejszy odcinek będzie taki bardziej spokojny, ponieważ mamy ważną kwestię do obgadania, ale bardziej ja zmonologuję, a wy prawdopodobnie, mam nadzieję, odpiszecie mi w komentarzu. Baczcie za mój głos, ale niestety nie jestem do końca zdrowy. To też jest powód, dla którego dzisiaj nie ma normalnego filmu. I potrzebuję wiedzieć od was kilku rzeczy, ponieważ jak zauważyliście prawdopodobnie już mój kanał od, można powiedzieć, że od kilku miesięcy już jest na chodzie, działa. I do tej pory robiłem w miarę rzeczy, które ja chciałem robić, że tak powiem, na tym kanale. Ostatnimi czasy zrobiłem streama, który też jest cały czas na wodach, niestety jakość tego streama była niestety nie za dobra, co mam nadzieję mi się uda poprawić na kolejny stream. Tak, będą kolejne streamy, mam to w planie. No i jak już wcześniej mówiłem, zazwyczaj robiłem rzeczy, które bardziej ja wymyślałem i tak dalej. I chciałbym, żebyście mi w komentarzach napisali, co wy byście chcieli, żebym nagrał. Czy macie jakieś pomysły dla mnie? I to nie dlatego, że mi się pomysły skończyły, bo ja jeszcze pomysłów mam, ale po prostu chciałbym nagrać coś, co by was interesowało, też co może zachęciłoby więcej osób, żeby przyjść. No. Ponieważ ja już teraz poprowadziłem kilka serii, a do hardcora mi się wysypał cały, bo przez przypadek szedłem na nim na 100 modach i cały mi się zepsuł, kompletnie nie do odzyskania był. Serię 100 modów już dawno temu skończyliśmy. Mamy aktualnie... Oho, noc mi się robi. To wracamy do domu. I aktualnie mamy dwie serie. Mamy serię Survival oraz mamy Minecraft SMP, które film cały czas na Minecraft SMP będzie, spokojnie. On po prostu teraz wymaga większego przygotowania niestety. I ode mnie, i od osób montujących, którym chciałbym bardzo podziękować w tym materiale, jeżeli będą go oglądać. Tudzież jedna będzie go montować. <laughs> No i tak, więc film z SMP będzie, ale on wymaga dużo przygotowania niestety, więc on się pojawi na pewno, może w przyszłym tygodniu, nie mówię, że na pewno, ale on się pojawi w przyszłym tygodniu, ale pojawi się na pewno, kiedyś pojawi się na pewno, tylko po prostu jeszcze nie wiem kiedy. Problem po prostu było to, że ten film chciałem zrobić dużo inaczej niż zazwyczaj robię filmy, dużo więcej przygotowania mnie to kosztowało, też nagrywek dużo więcej, więc dlatego jest jak jest. A ja potrzebuję jeszcze innych pomysłów na serię, wiem, że zazwyczaj już się tam kilka osób śmiało, że dokończę jakąś serię i dopiero wtedy będziesz zaczynał kolejną, ale ja nie chcę tak robić, ponieważ wiem, że wam też prawdopodobnie by się nudziła taka jedna seria cały czas w kółko, więc ja chcę robić kilka serii naraz, żeby zawsze było coś nowego, innego do pooglądania. Prośba do was jeszcze raz o to, żebyście napisali w komentarzach, co byście chcieli jeszcze zobaczyć u mnie na kanale. Może jakaś, nie wiem, jakiś pomysł na serię, jakaś mapa albo coś, no ja sam nie wiem. Ja sam nie wiem do końca, co na YouTubie aktualnie jest ciekawe do oglądania, co wy byście chcieli u mnie oglądać. Dlatego chciałbym od was taką propozycję usłyszeć w komentarzach, znaczy usłyszeć, bardziej przeczytać. No a jak zresztą słyszycie, mój głos pada, więc <laughs> czekam od was na komentarze. Mam nadzieję, że dacie mi jakieś propozycje od siebie, bo przede wszystkim ja chcę nagrywać dla was, nie dla siebie. No i co? Dobranoc.